Jest mi niezmiernie miło, że mogę być częstym gościem w radach osiedli, mogę się spotykać z członkami rad osiedli, którzy są najbliżej spraw naszych mieszkańców. Taka współpraca zawsze się opłaca, taka współpraca zawsze jest korzystna dla obu stron, ponieważ na bieżąco, na szybko możemy reagować na potrzeby. Podkreślę dobrą współpracę, projekt Osiedle od Nowa, autorski projekt, który realizujemy w Ostrowcu Świętokrzyskim, on się sprawdził, a to, że dzisiaj tak licznie rady osiedlowe, członkowie odpowiedzieli na nasze zaproszenie, to dla mnie oznaka jak gdyby takiej bardzo dobrej współpracy i szacunku w dwie strony. Chcę podziękować. Ci inicjatorzy wielu, wielu jak gdyby pomysłów są najbliżej mieszkańców. Oni te do, sprawy znają dogłębnie i cieszę się, że możemy w tych tematach pomagać, wspierać. Chcę podkreślić jedną rzecz. Na przykład przy budżecie obywatelskim rady osiedlowe potrafią się połączyć, potrafią wypracować kompromis i potrafią wygrać ten budżet obywatelski. A budżet obywatelski to też pomysły mieszkańców na to, jak poprawić, jak ulepszyć, jak wzmocnić, jak skuteczniej poprawić komfort życia naszym mieszkańcom. I takich inicjatyw jest bardzo dużo. Można wymieniać inicjatywy miękkie, imprezy, wydarzenia kulturalne, wydarzenia sportowe, ale i twarde, techniczne, mnie najbliższe sercu inicjatywy takie lokalne drogi, chodniki, ścieżki rowerowe, place zabaw. Tego jest naprawdę bardzo dużo. I my jako miasto wspieramy rady osiedlowe, dając im możliwość wydatkowania też określonych środków finansowych i to jest też taką nowością. Mało osób chce się podzielić budżetami z radami osiedlowymi, a my w Ostrowcu uważamy, że ta współpraca opłaca się.
W tym roku przecież były wybory do rad osiedlowych, a więc dla mnie niezwykle miłe spotkanie z ludźmi, którzy i po raz pierwszy niektórzy byli wybrani, ale w ogóle z całymi radami osiedlowymi, bo w zasadzie w strukturze niejako, w strukturze organizacyjnej rady osiedlowe podlegają mnie. Także dla mnie szczególnie miłe spotkanie, poznać nowe twarze, no ale i zobaczyć twarze, które już w poprzedniej kadencji rady były. To jest organ, który ma pierwszy kontakt z mieszkańcem i w zasadzie takie y, wrażliwe sprawy dla mieszkańców to docierają do rad osiedlowych najczęściej, a potem ewentualnie do mnie. Albo niekoniecznie, albo do prezydenta miasta, czy też wiceprezydentów, no albo innych osób w urzędzie miasta, jeśli to są tego typu sprawy. No, rady osiedlowe widzą może więcej w osiedlu takich jeszcze niedociągnięć, których nie udało się do tej pory zrobić, a więc drogi, chodniki, niejednokrotnie kanalizacja, niejednokrotnie gaz. To są te takie najbliższe mieszkańcom sprawy, które ich nurtują na co dzień i które no, w dwudziestym pierwszym wieku chciałoby się, żeby były już spełnione. No ja <laughs> zaczynałam również od rady osiedlowej i myślę, że, że no poprzez jakąś taką pracę społeczną, poprzez poznanie mieszkańców, ich problemów, człowiek się staje niejako popularny w tym osiedlu i generalnie ludzie dostrzegają zalety tej osoby i na przykład chcą potem, żeby ta osoba ich reprezentowała w Radzie Miasta.
Rady osiedlowe to wbrew teorii, to to nieraz już powtarzałam, to nie jest przeżytek komunistyczny.
E, Rady osiedlowe są po to, żeby rzeczywiście integrować społeczeństwo lokalne, a w tym momencie jest wyjątkowa potrzeba, ze względu na to, że jest przede wszystkim na osoby starsze. E, Organizujemy e, uroczystości cykliczne w radach osiedlowych, jak Dzień Seniora. I zawsze cieszą się one niesamowitą e, popularnością wśród naszych mieszkańców. Oprócz tego organizujemy festyny rodzinne, czyli imprezy dla y, wielu pokoleń, gdzie przychodzą starsze osoby z wnukami, całymi rodzinami i wspólnie mogą spędzać czas. Organizujemy, tak jak na przykład my w Radzie Osiedla, y, sprzątanie y, w osiedla. Więc y, starsze osoby również biorą bardzo aktywny udział, przyłączają się, ale również ludzie młodzi. Czyli to jest takie i edukacyjne, i możliwość wyjścia z domu, spotkania się, porozmawiania, bo czasami niektóre starsze osoby siedzą w czterech ścianach, nie mają do kogo, że tak powiem, odezwać się, a tu jest możliwość po prostu przez taką działalność. Oprócz tego nasze osiedla pięknieją. Ze względu na to, że jest projekt Osiedle od nowa, więc tu musimy się liczyć ze zdaniem mieszkańców. Pytamy o to, co warto, w co warto zainwestować. My, że tak powiem, słuchamy mieszkańców i zakupujemy to, co jest potrzebne. Oprócz tego są przecież projekty z budżetu obywatelskiego. I również one służą właśnie mieszkańcom, a rady osiedla są po to, żeby między innymi inspirować mieszkańców Ostrowca do tego, żeby głosowali, żeby się angażowali w życie miasta.
Proszę Państwa, przybyli na naszą dzisiejszą uroczystość dwaj panowie. I tak, pan przewodniczący Zarządu Wojewódzkiego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Województwa Świętokrzyskiego, pan Jerzy Kaniewski. Zapraszam pana. Oraz pan Mariusz Walczak, przewodniczący Zarządu Terenowego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów w Ostrowcu K P P w Ostrowcu Świętokrzyskim.
I korzystając z okazji tutaj, pani starości, chcieliśmy wręczyć nasz medal związkowy stulecia Policji Państwowej za wsparcie w ogóle policjantów, idei policyjnej, no i pomocy na rzecz y, społeczeństwa, które tutaj się właśnie znajduje. Także dziękujemy pani i chcieliśmy uhonorować właśnie tym medalem z okazji stu lat Policji Państwowej.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Serdecznie dziękuję za to wyróżnienie w swojej pracy zawodowej. Często współpracowaliśmy i dobrze z policją. A w ogóle zawsze lubię służby mundurowe, także dziękuję bardzo. A miłość do policji to mi się zaczęła, jak zacząłem czytać kryminały w podstawówce, ale potem została ona już w lepszych formach kontynuowaną. Dziękuję bardzo.